Siema. Dzisiejsza paczka będzie o tyle ciekawa, że nie jest do mnie, tylko do brata. Nie wiem, co zamówił, pewnie jakieś pierdoły straszne. Ale tym bardziej, jak nie będziemy wiedzieć, to nie będziemy wiedzieć. To mi się wydaje, że jest taśma przezroczysta dwustronna. Fajny, fajny efekt robi. Prawie na pewno to będzie taśma dwustronna, ale zobaczymy. I drugie, coś mocniej popakowane. Polaryzowane okulary. No to ciekawe, bo ja też zamówiłem sobie okulary ostatnio, ale te przyszły pierwsze. A, rozpakujmy. Nie moje, ale rozpakujmy. No, nie jest łatwo z tego badziewia wyciągnąć. No. Polaryzacyjne okularki. Jakieś. Jest nawet test na polaryzację. Normalnie widać tyle, ale jak się nałoży polaryzację, powinna się pokazać rybka. Tak patrzę, czy na kamerze widać. O, tak widać. Nie ma rybki, jest rybka, czyli prawdziwa polaryzacja. No. Tutaj wykończenie nie podoba mi się. Coś jakby wychodziło szkło. A, no wyszło, wyszło. O, wskoczyło, ale coś tutaj dalej widzę, że nie idealnie leży. Tutaj nie ma źle. No także tyle. Elo.